Momencik jeszcze. Jaki tytuł?
Znowu.
Znowu, tak.
Płomień świec zgasł, purpurą ukryła się ziemia Puzynów. Huk, łomot, pistoletu trzask znieruchomiał w nowej tragedii las. Rozbił się nad Smoleńskiem polski samolot rządowy. Zginęło dziewięćdziesiąt sześć najważniejszych osób. Utracił skrzydła Ikar, spadł. O ludobójstwie w Katyniu usłyszał nareszcie świat. Po siedemdziesięciu latach nowa trauma. Prawda jest ciemna. Nie pierwszy raz. Bólem rani serca. Cios cienie nikomu nie przeszkodzą. Bólem, przepraszam bardzo, cienie nikomu nie szkodzą. Ech, łotry, mordercy, sprzężony wasz głos. Ciasno słowom na wargach ciosanych z łez rodzin bólu. O wadze kamieni, one jak oszczep godzą wilka. Niebo jest naszym sumieniem. Po śmierci smutku zmartwychwstanie. Słońce po nocy wschodzi. Zwartym szeregiem naprzód iść. Mężnie sięgać musimy gwiazd. Wierności dochować do końca. Nad smoleńskim lasem życie się rozsypało. Rozsypało się raz drugi. Rozsypały się raz drugi Polaków kości. Lecz życie tworzyć dalej będziemy ku lepszej dzieci przyszłości. Ten wiersz ma datę dwudziestego drugiego czerwiec, kwiecień, przepraszam, dwa tysiące dziesiąty.